De construction de la même système.
De la de construction de la même M.
Dobra, to siemka wszystkim na kolejnym streamie z rysowania w Digi.
Hej, kochani.
Dzisiejszym tematem będzie w sumie wiosna.
Wiosna, dokładnie.
Mam już dość zimy, trzeba zacząć coś bardziej optymistycznego niż <laughs> zimno.
Dokładnie, ale nasze, nasze tematy zawsze są takie specyficzne bardzo, muszę przyznać.
Tak.
Jakby nie możemy wziąć normalnego tematu typu rycerz.
Rycerz smok.
No, dokładnie, dokładnie. Musi być e, pff, krowa, wiosna, o, super.
Masz jakiś plan, co by zacząć rysować dzisiaj?
Ja bym sobie narysowała jakąś driadę może, coś takiego.
Ja w sumie teraz sobie pomyślałem, że w sumie może być Sakura Miku, bo w sumie wiśnie, wiosna, to może pasować.
Mhm. You go girl w takim razie.
Dobra.
Okej. Mm, w takim razie... O, dobra, jak tutaj zacząć, jak tutaj zacząć? Niby jakieś referencje na boku mam przygotowane, ale wciąż trzeba coś z tego teraz jeszcze wywnioskować rysunkowo. W razie czego e, zmieniłeś jeszcze okienko, żeby było widać nasze rysunki?
Tak.
Super, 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 super. Mądre dziecko. Okej. W ogóle follow-up do wstępu z, e, sprzed tygodnia, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, chodzi o stream.
Szybko się uczy.
Tym razem ja byłam na Dune. I Boże, jaki to jest dobry film, jaki to jest dobry film, naprawdę jakby dosłownie nie byłam chyba w jakoś kilka dni temu, nawet nie pamiętam dokładnie kiedy, e, ale wciąż nie mogę wyjść z podziwu. I jakby to, jak technicznie jest ten film jest zrobiony dobrze, jak wizualnie jest dobrze zrobiony, o, jakby każdy, po prostu każdy powinien na niego pójść, naprawdę.
Mi się naprawdę podoba sposób ujęć w Dune oraz samo Enviro. No samo Enviro, piasek, ale w jaki sposób jest to zrobione, to
No właśnie, no właśnie, jakby zrobienie Enviro z, ze zwykłego piasku, po prostu z pustyni, czyli niby z czegoś, <laughs> gdzie tak naprawdę nic nie ma i jakby sposób, żeby to rozkminić tak, aby to wyglądało jakkolwiek ciekawie wizualnie, żeby było właśnie engaging dla, dla odbiorców, żeby jakkolwiek miało w sobie jakąś właśnie wartość estetyczną, to jest tak ciężki orzech do zgryzienia, także naprawdę, naprawdę, naprawdę czapki z głów. Nie jestem pewna, czy przypadkiem nad tym nie pracowało Weta Studio. Weta Studio, gdyby ktoś nie wiedział, to jest właśnie studio zrzeszające e, artystów koncepcyjnych i chyba nawet nie tylko artystów koncepcyjnych. Wydaje mi się, że ci artyści trzy D również tam są, ale wydaje mi się, że są głównie studio e, złożone z artystów koncepcyjnych i to jest jedno z takich właśnie najwybitniejszych tak naprawdę studiów, jeśli chodzi o concept art na świecie. W sensie jakby e, ich jakoś już można poznać po tym, że między innymi pracowali przy Władcy Pierścieni, <laughs> więc e, no to już mówi bardzo dużo.
mi się bardzo podobały te ogólnie wersje reżyserskie Władcy Pierścieni, jak pokazywali, jak wszystkie sceny są robione tak naprawdę od tyłu i ilu tak naprawdę ludzi tam mieli zatrudnionych jako aktorów dodatkowych do wszystkich ujęć i że bardzo wiele rzeczy tak naprawdę powstawało tak no, w rzeczywistości tak naprawdę, korzystając z tych krajobrazów.
Mhm. Mhm. I bardzo dobrze właśnie tak naprawdę we Władcy Pierścieni ogólnie bardzo dużo efektów specjalnych było robionych ręcznie i to naprawdę, naprawdę widać. I nie było takiego marvelowskiego C G I stojącego za, stojącym za tym, że naprawdę amen. I też no jak na film z przed praktycznie, no nawet już nie praktycznie, po prostu sprzed dwudziestu lat, on się tak dobrze trzyma.
Ale są takie filmy, co potrafią po prostu się utrzymać.
Prawda, między innymi um, między innymi chociażby Piraci z Karaibów. Halo, przecież jakie efekty specjalne są tam dobre.
Tak. Albo ten wstępniak z Blade Runnera. On do dzisiaj wygląda kozacko.
To prawda, to prawda, to prawda. A gdybyś miał w ogóle wybrać swój ulubiony film, tak albo ogólnie, albo wizualnie, to, to co byś wybrał?
Jezus Maria.
No, tutaj mocne pytania lecą.
<laughs> To bardzo mocne pytanie. Kurczę, nie mogę... A. Hmm. To jest bardzo dobre pytanie. Aż muszę teraz... Mam tą fazę, że ja nie potrafię zebrać myśli <laughs> nawet ile tego było.
Take your time.
Hmm.
Ja chyba, to może jakby dam ci, dam ci chwilę na zastanowienie się, ja chyba z aktorskich bardzo ciężko byłoby mi wybrać, przynajmniej na razie nie wiem, nie wiem na co by padło, ale jeśli chodzi o ogólnie filmy, wliczając to również animacje, to uwaga, Jak wytresować smoka.
Dobra.
Uwielbiam Jak wytresować smoka, zarówno jakby pod względem fabularnym, jest to mój ulubiony film absolutnie, ale też pod względem wizualnym, jak na bajkę, tam było bardzo dużo ciekawych rozwiązań, które, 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 um, a, które były takie bardzo nieoczywiste, między innymi chociażby sam ten aspekt tego, że mamy, mamy naszą główną lokację, właśnie te wszystkie wyspy, tą naszą osadę i mimo wszystko ona jest bardzo taka ponura jak na animację, jakby te wszystkie kolory są bardzo przytłumione, są bardzo takie e, nienasycone i mimo wszystko jest pewien taki, nie to, że mistycyzm, ale pewna ponurość w, w bajce na dzieci, co jest bardzo ciekawe. Natomiast właśnie najbardziej tym kolorowym aspektem, najbardziej tym takim przyciągającym wzrok, najbardziej e, pełnym barw tych pozytywnych są tak naprawdę te smoki, które na początku były niby przedstawiane za złe, potem okazują się właśnie neutralne albo wręcz dobre. Jakby tutaj bardzo duża e, gra była takimi podstawowymi zasadami estetyki. Wszystko, jakby bardzo dużo rzeczy było zrobione tak na odwrót, co było bardzo, bardzo ciekawe tak naprawdę.
No Jak wytresować smoka, pamiętam, że były też te fragmenty ludzi, co opowiadali o tym, jak robili sobie C G I do tego, że człowiek męczy się tygodnie, miesiące nad animacją, żeby tylko wszystko było zasłonięte przez efekty specjalne.
Naprawdę tak było?
Były takie jakieś from behind the scenes, czy coś takiego.
Jo, okej. Nawet nie oglądałam. Boże, jaki ze mnie fan. Ale nie wiem, ogólnie właśnie mam e, bardzo dużą słabość do bajek, do animacji. E, no i kim bym była, gdybym nie powiedziała, że filmy Ghibli, halo, jakby... O.
A, tak, to też.
Ale powiedziałabym, że chyba moim ulubionym jest Porco Rosso, tak nietypowo bardzo, jakby wiem, że Porco Rosso jest chyba jednym z tych takich bardziej undergroundowych, znaczy o ile Studio Ghibli można nazwać e, undergroundowe jakkolwiek, ale tak naprawdę z tych właśnie, z tego e, panteonu głównych filmów Porco Rosso jest bardzo rzadko wybierany e, i bardzo rzadko wspominany, ale wizualnie to jest w ogóle tak fascynujący film i w ogóle bardzo też mnie fascynuje to, jaką tematykę do niego wybrali i w jaką estetykę poszli. Jakby basen Morza Śródziemnego z okresu dwudziestolecia międzywojennego, przecież to jest genialne, halo. I właśnie te wszystkie podniebne właśnie kadry z widoku samolotu na te wszystkie półwyspy i tak dalej, ta architektura właśnie wojenna, genialne, wybitne, wspaniałe, ktoś miał naprawdę łeb jak sklep, żeby, żeby na to wpaść.
Właśnie takie, mi się wydaje, że takie często nieoczywiste pomysły są zawsze najbardziej wpadające w pamięć tak naprawdę.
To prawda, to prawda, absolutnie.
Więc temat schodzi na kinematografię, to w sumie chyba moją ulubioną chińską bajką, <laughs> jaką kiedykolwiek oglądałem, jest Great Teacher Onizuka.
Mhm. Uuu, nie znam, nie znam, nie znam.
I
Albo może kojarzę wizualne podtytule, tak niezbyt.
moim zdaniem to trzeba obejrzeć. To jest po prostu mistrzostwo, bo ogólnie historia tego jest taka, że ziomek, co był sobie gangsterem w gangu motocyklowym, został nauczycielem.
Mówisz? Mhm. Okej.
Tak z bomby po prostu. I sam humor, jak i w sumie przekaz tego jest ponadczasowy, mi się wydaje.
No proszę.
Oraz to, że to ma czterdzieści odcinków, to można to długo oglądać.
O, no proszę. Eee, jeśli chodzi o moje przygody z chińskimi bajkami, to kiedyś, o Jezu, kiedyś byłam absolutnie nimi zafascynowana, jak chyba praktycznie każdy, jakoś w okresie, w okresie podstawówki mniej więcej. E, I pamiętam, uwielbiałam Naruto, chociaż wszystko zaczęło się chyba od Dragon Balla. W ogóle R I P Akira Toriyama, naprawdę niestety opuścił nas chyba kilka dni temu. Właśnie gdyby ktoś nie wiedział, to był autor e, mangi Dragon Ball, jednej z tych bardziej iconic. E, ale właśnie, właśnie, właśnie tak naprawdę zaczęłam oglądać Dragon Balla przez mojego brata, ponieważ właśnie mój brat był e, z tego pokolenia, które było wychowane na Dragon Ballu i pamiętam, jak kiedyś sobie robił rewatch i ja jako taki, taka, taka mała osóbka mu zaglądałam przez ramię, potem sama chciałam oglądać Dragon Balla, oglądałam po dwadzieścia odcinków dziennie. Um, może nie miałam znajomych, o czemu pytacie, no ale właśnie <laughs> jakoś tam dalej poleciało. Potem się e, tak naprawdę przerzuciłam na Naruto, ponieważ Naruto było natomiast właśnie taką moją bajką, która leciała na jakimś tym. Jak to było? Jetix? Chyba, o Boże, Jetix był super!
Tak, Jetix.
No, e, pamiętam, że, że też jakby ciągle tam Power Rangers, Power Rangersi lecieli różni.
Ja pamiętam z Jetixa Ghost in the Shell, bo
Boże, leciało tam Ghost in the Shell, naprawdę? W ogóle to jest tak dobry film, to jest tak dobry film, jakby kadry z tego filmu i nawet jakby w sumie nie to, że same sceny, ale jakby sam background do scen.
leciał czasami.
Och, wybitne. Ogólnie te, te filmy e, anime z lat jakichś osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych one coś w sobie miały, właśnie typu Akira, typu, typu Ghost in the Shell i tak dalej.
Tak.
Boże, jak to jest dobre.
Wydaje mi się, że pamiętam, że Akira miała nawet problemy finansowe przez to, że wszystko chcieli zrobić jakby tradycyjną animacją, bez C G I, bez niczego. Że to był taki aż za duży projekt, ale im wyszło, udało się.
I dobrze. Ikony, absolutnie ikony.
W sumie podobnym projektem był Redline. To jest w sumie troszkę nowsze i to jest w sumie takie anime o takich post-apo wyścigach, ale też właśnie było wykonywane tylko i wyłącznie w tradycyjny sposób i jak na czasy, kiedy już C G I tak naprawdę wszędzie wchodziło, że oni to zrobili tradycyjnie, prawie parę razy zbankrutowali, ale że to wyszło, to już jest w ogóle cud.
Mhm. Mm-mm. Mhm.
I w sumie muzyka też jest bardzo dobra w tym.
No.
Ale tak naprawdę, nie wiem, jest coś absolutnie pięknego w ręcznej animacji i coś absolutnie ponadczasowego.
Zwłaszcza w, w tych mechów animacji, jak są rysowane ręcznie.
Prawda? Boże, Neon Genesis Evangelion. Evangelion. Boże, jakie to jest dobre anime. Jakby pa- pamiętam, jakby mi się bardzo kojarzy z kwarantanną, bo akurat jak się zaczęła kwarantanna, to stwierdziłam, nie mam co robić, to to oglądamy Evangeliona. Eee, and the rest was history. Jakby, Boże, ale mnie to wciągnęło. Ale fabuła te, tam też była bardzo dobra. Bardzo psychodeliczna, jakby nie wiedziałam absolutnie, co tam się dzieje, ale, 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 ale fajnie wchodziło. Plus jakby pod względem wizualnym, mm, ma arcydzieło, absolutne. Jakby jak jest ten jeden iconic kadr, gdzie, e, chciałam powiedzieć Gundam, a, <laughs> gdzie ten mech e, tego głównego ziomeczka idzie tak pod słońce. Boże.
Autor samych Ewangelionów jest w sumie bardzo ciekawą personą.
Uuu, a dlaczego, dlaczego? Opowiadaj ty.
Bo w sumie on zaczynał jako, z tego co pamiętam, animator pod konwenty. I po prostu robił takie animowane jakieś elementy na konwentach.
Aha.
Pamiętam, że pierwsze te mechy też chyba tam zaczynali, jeżeli się nie mylę. Ale on ma wiele takich właśnie ciekawych momentów z życia, jak chyba któryś Ewangelion wychodził, to pamiętam, że była taka historia, że ziomuś po prostu sobie w zimę poszedł wchodzić w górach w klapkach, bo się, nie wiem, załamał czy coś.
Czemu mnie nie dziwi, że osoba, która stworzyła Ewangeliona, sama ma bardzo duże problemy? E, chociaż chodzenie w klapkach po górach to jeszcze jest jakby low level.
Ale w zimę?
No jakby jeszcze byłabym to w stanie zrozumieć i e, jako artysta rozumiem, że też mu nie było łatwo. To jest ciężki, ciężki zawód bardzo.
<laughs> Na pewno wymagający.
No. Bardzo.
<laughs>
Jakby trzeba mieć po prostu psychikę ze stali. No, najgorzej jak po prostu robisz jakiś projekt czy coś i nagle ci zaczyna nie iść i ty masz świadomość, że ci nie idzie. I jakby to, żeby się wyciągnąć z tej takiej absolutnej paniki, że jesteś absolutnie do niczego i e, co ty w ogóle robisz w tym miejscu, ogarnij się ziomuś, to w ogóle, och Boże. Mam tak średnio codziennie?
To są takie...
<laughs> Nie no, żartuję.
To są takie momenty, jak niektórzy mówią na to charakterystyczne C D Projekt Moments, że wszystko się sypie, ale nagle wszystko zaczyna działać.
Może nie. Ja... Prawda, to prawda. Jakby właśnie zwykle po takim absolutnym mental breakdownie nagle przychodzi jakieś oświecenie i masz takie i potem już cały projekt idzie z górki, jest super świetnie i czujesz się jak Bóg i krąg się zaczyna od nowa.
Krąg cierpienia.
Dokładnie.
<laughs>
Okej, w ogóle się nie skupiam nad tym, co ja tutaj rysuję i widzę, że po prostu trzydzieści razy poprawiam jedną rzecz.